Hej, cześć, hej, cześć. Tutaj mamy pierwszą atrakcję w parku w Sidzinie. To jest wielofunkcyjny jeep terenowy marki, zaraz sprawdzę jaki takiej właśnie marki. Jeśli poznajecie, to fajnie. Prezentacja. Remiza strażacka. I jesteśmy już tutaj na górze. I może by coś ekspert chciał opowiedzieć o remizie.
Tutaj mamy wahadło pompujące wodę, a następnie przechodzimy do strzelnicy.
Jest taka spluwa fajna.
Spluwa, tak. Jeżeli pojedziemy naszym pojazdem pod palący się dom, jedna osoba musi wahadłem pompować wodę, a druga gasi pożar.
No to cool. A tu rura strażacka. Pokaż, strażaku, sam jak to robisz. Wow!
Następnym obiektem jest taka przyjemna pajęczyna i za chwilę nasz śmiałek na nią wejdzie. Jest trudności w przejściu tej niesamowitej atrakcji. Jest profesjonalistą, ponieważ bardzo szybko mu poszło.
Deska, może być to deska do surfowania, może być to skateboard, albo może być to deska do prasowania. Jak kto woli, ale jedno jest pewne, to jest to, że ekspert opisze, co się na niej wyprawia.
Tutaj na tej desce można bardzo łatwo złapać falę. Jest bardzo stabilna oraz jest wykonana z najlepszych surowców na rynku.
Muszę chwilę mi dać na przybliżenie na surowce. O tak, te tłoki. To jest to, co my lubimy najbardziej. Kolejną atrakcją jest karuzela na 4 osoby. Gdzie się za jedna, druga, trzecia, czwarta. No i to jest karuzela, ona jest bardzo dobra. Nie między innymi ze względu na jej głośność działania, która jest praktycznie zerowa. Również warto zwrócić uwagę na to, w jakiej czystości utrzymywane są siedzenia. Jak widzicie, no tutaj codziennie przychodzą sprzątaczki i czyszczą bardzo dokładnie. No i oprócz tego jest super zabawa, bo jest czyściutko pod nogami i w ogóle nie trzeba się martwić, że buty się ubłocą.